Hej kochani, witam Was, witam Was Kasia, witam na naszym kanale i witam na naszej nowej recenzji. I nasza nowa recenzja będzie dotyczyła zabawki, która jest, moi drodzy, ekologiczna, ponieważ jest cała z drewna. Jest to firma VIGA. Nasza zabaweczka jest od firmy VIGA i popatrzcie, co my tu mamy. Mamy dużo, dużo fajnych rzeczy, a generalnie są to pff, warzywa, lecz nie tylko są to warzywa, są to produkty generalnie do krojenia. Wszystkie farbki mają atesty, wszystkie farbki są bezpieczne, także nie musicie się tym martwić. I może po kolei Wam pokażę, a potem Wam zaprezentuję, jak używamy tego. Więc tak, mamy tutaj nożyk, moi drodzy, pyk, nożyk. Mamy tutaj kiełbaskę. Mamy również e, taką rybkę. Mamy też, moi drodzy, takie oto udko z kurczaka. Tutaj są produkty, które będziemy mogli włożyć do naszych kanapeczek, bo mamy też również kanapeczki. I deseczka do krojenia. Deseczka do krojenia. I zaraz Wam pokażę, jak to działa, tylko jeszcze chciałam coś jednego Wam pokazać. Wszystko jest zapakowane w taki oto, taką oto, em, taką oto, jakby to nazwać, szufladkę, o, szufladkę. To jest zamykane takim grubym plastikiem. Patrzcie, zamykamy. O, i możemy sobie po prostu z tym wszędzie chodzić. Zabaweczka jest dostępna dla dzieci już od osiemnastego miesiąca życia. Także jest, jest to ciekawa propozycja na zabawy dla półtora roczniaków. A teraz y, obniżę kamerkę i pokażę Wam, co możemy robić. O, przepraszam Was, tak Wam pokażę. O, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie, co możemy tutaj robić ciekawego. Popatrzcie. Mamy deseczkę. Mamy również produkt, który możemy pokroić i zobaczcie, co robię. O! I tak. Możemy też pokroić chlebek.
O, proszę. Widzicie, tutaj w środku są takie rzepy. Rzepy wyglądają w ten sposób i one się ze sobą łączą po to, abyśmy mogli robić różne cuda. Możemy zrobić na przykład kanapkę z kiełbasą, jeśli ktoś ma ochotę. Kanapkę z kiełbasą możemy zrobić, tak? Ale możemy też zrobić, możemy też zrobić, proszę, popatrzcie, poczekajcie. Zrobimy tak. O, zrobimy tak i kanapkę z pomidorem, z sałatą. Poczekajcie, ja tutaj jeszcze coś wykombinuję. Z serem. I zamykamy kanapeczkę. I jeszcze mamy tutaj kolejną. Proszę bardzo, jaka wielka kanapeczka, zobaczcie. Możemy sobie tutaj tak kombinować. Możemy się tutaj tak bawić. Proszę bardzo. O, pyk. I mamy kurczaka dla dwóch osób przepołowionego, tak? I mamy też rybkę. Rybkę możemy przeciąć. Pyk. Widzicie? Bardzo fajna zabawa. Bardzo przyjemnie się to przecina, muszę Wam powiedzieć. Bardzo przyjemne. I przyjemnie również się złącza, bo później się to złącza. I potem możemy sobie to schować. I potem możemy się bawić jeszcze raz. No to wracam do Was, kochani. I chciałabym Was prosić o komentarz, jeśli Wam się podobało, i łapkę w górę. I również pamiętajcie o naszym subiku z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi recenzjami. A ja się tym razem z Wami żegnam, to znaczy teraz się z Wami żegnam i tym razem. I zapraszam na następną recenzję, która pojawi się już niedługo. Pa, pa!